Państwa serdecznie i zapraszamy na wydanie specjalne z okazji pięćdziesięciolecia K G W w Bogucinie. Dla Bogucina jest to wyjątkowy dzień, dzień radości.
Błysnął nam dzień radości, dzień, na który my czekali, bo w tym dniu tak miłych gości będziemy tu zabawiali. Jak się macie, goście mili? Całym sercem was witamy i cieszymy się z tej chwili, że tak zacnych gości mamy. Jako dowód tej wdzięczności chcemy wszystkich was zabawić. Według naszych możliwości chcemy wam przyjemność sprawić. Gdyby coś się nie udało, to już z góry nam wybaczcie i naszych skromnych występów cierpliwie wysłuchać raczcie. Prosimy pamiętać, że my, prości ludzie wsiowi, nie umiemy tak odegrać jak artyści zawodowi, ale za to, co zagramy, to już z serca, to już szczerze, więc niech nikt szanownych gości błędów za złe nam nie bierze. Dziewczęta, do roboty, bo goście będą zadowoleni wtedy, kiedy my będziemy zmęczeni.
Rozpoczynamy nasz program od wiadomości lokalnych. Są to nowinki jednym uchem podsłuchane, czasem nawet rymowane.
Ściana wschodnia się rozwija, Bogucina nie omija. Inwestorów jest tu wielu, ciężką pracą mkną do celu. Przy siedemnastce nowy chodnik bierze, S K coraz dłużej sobie mierzy. Choć roboty jest tu krosie, boimy się, że tu wzrośnie bezrobocie. Bo chętne panie, co przy sieprawskim moście stoją, to żadnej fuchy się nie boją. Bez pracy zostanie taka dziewczyna, gdy tiry eską pomkną do Lublina. Może by Unia nieco serca okazała i sztywne przepisy ponaginała, bo panie chętnie by na boguckim wiadukcie stały, gdyby tylko tiry się zatrzymywały.
Boguckie panie się zaniedbały i w fałdki tłuszczu poobrastały. I, aby zmienić swe nawyki, zabrały się do gimnastyki. Na aerobik do szkoły biegają, gdzie swą sylwetkę wciąż poprawiają. Gdy w pocie czoła trenują brzuszki, czas umilają im pogaduszki. I chociaż ich to wiele wysiłku kosztuje, to żadna domu i rodziny nie zaniedbuje.
Jeśli chcecie, to uwierzcie, plotka bardzo umila życie. Ja taką jedną posłyszałam i szybko dalej opowiadałam. Pewien pan, co z miłości do muzyki słynie, zakupił opuszczony plac w Bogucinie. Każdy, kto przechodzi, się gapił, więc gospodarz wpadł na pomysł taki, by gapiów mieć z głowy. Postawił płot betonowy. Teraz sobie zadają pytanie, czy to spalarnia tutaj powstanie? Nie wszyscy są zadowoleni, niektórzy nawet ostro wnerwieni. Protest idzie, walka kryja, sołtys krzyczy mamma mia. Już u wójta jest petycja, bo szkodliwa inwestycja. Atmosferę nam zepsuje, gdy ten zakład wybuduje. Lecz właściciel jest niewinny, bo plan jest zupełnie inny. Nie ma miejsca dla spalarni, deski jadą do stolarni. I tak to z plotkami bywa, ta w całości jest fałszywa.
Jedzie Janek na skuterku i wciąż myśli o bimberku, bo wódeczkę się piło i pojazdem wciąż jeździło. Policja teraz wszystkich karze. Na, margine- na marginesie powiem, że dziś mnie też zatrzymali, ale puścili wolno. Złapali go na radarze, rozpoznali, kto to taki i wsadzili go do paki. Teraz Janek siedzi sobie, różne myśli ma na głowie. Myśli sobie, lepiej było, kiedy wódki się nie piło. Janek chciał być światowiec, ale został nałogowiec.
W Bogucinie poszły słuchy, że przez wieś chadzają duchy. Kiedy ciemny mrok zawinie, a zegar dwudziestą bije, asfaltówką do kolonii biegnie sobie duch powoli. Słychać śpiewy nad łączkami, są rozmowy półsłówkami, blask latarki jasno lśni, to nie jeden duch, to trzy. Ten i ów się w piersi klepie, już zakłady są przy sklepie, jaki duch interes ma, że codziennie tak dziś gna i rytmicznie sobie człapie, wino by postawił jakie. Już korzyści z duchów liczą, a to panie biegi ćwiczą.
Ciężkie nam teraz czasy nastają, ciągle dookoła szkoły zamykają. Niż dzieci mało, to wciąż słyszymy, ale w tym kierunku nic nie robimy. Więc boguckie panie, które wiele mogą, w doczekaniu się dzieci też nam dopomogą. Już na wiosnę plan czeka gotowy, bo z boćkami jesienią podpisały umowy. Gdy z Afryki na wiosnę przylecieć będą chciały, to Bogucina na pewno nie będą mijały. A w każdym dziobie takiego ptaka ujrzeć będzie można pięknego niemowlaka. I to będzie dla Bogucina ogromna gratka, bo, to, bo czy to młoda, czy stara mężatka, każda, każde takie dzieciątko na wychowanie będzie miała, a bogucka szkoła jak działać, tak będzie działała. I sala gimnastyczna też będzie stała, tak panie wójcie?
Ale ja trzymam za słowo z tymi dziećmi właśnie, że będzie dużo dzieci. Także tak jest. I wspólnymi siłami damy radę.
A teraz pora na kabaretowy wieczór. Rety, rety, te boguckie kabarety. W wykonaniu naszych solistek utwór Ciotka Bajda.
Poniedziałek rano ciotka Dornia wstali i worek na plecy bajdy pozbierali. Od chatki do chatki chodzili, we wtorek nazbierali bajdów pełniusieńki worek. A w środę od rana dobra to nowina, cieszy się bajdami ciotczyna Stefczyna. Czwartek raniusieńko wuj do miasta jedzie, ciotka się raduje, dobry dzionek będzie. I chłopaczki przyszli do ciotuli, w piątek pochowali bajdy, gdzie jaki był kątek. W sobotę od rana bajdy pozbierali, żebyście se ciotko język połamali. Ale już w niedzielę ciotka w domu byli, bo chłopaczki ciotce mało nie wkropili. A po tej niedzieli, żebyście wiedzieli, jak se ciotka bajda śmirniutko siedzieli. A po tej niedzieli, żebyście wiedzieli, jak se ciotka bajda śmirniutko siedzieli.
Wiecie, do naszych sąsiadów to przyjechał gość z Ameryki. Z Ameryki mówię.
Oj, nie drżyjcie się tak, przecież to i widać, i słychać, i czuć.
Jak to?
No widać, bo nasza sąsiadka zrzuciła z głowy moherowy belet i teraz w kapelusiku paraduje. Yy, słychać, bo goszczą się od rana do wieczora, śpiewy rozchodzą się na całą wieś, a czuć to takie zapachy od nich się rozchodzą, że aż ślinka leci.
To może my tam zajdziemy?
Oj, dajcie spokój.
A wiesz, widziałam wczoraj twojego męża. Szedł z jakoś nieprzyzwoicie młodą laską.
No cóż, mo- mój mąż już jest w takim wieku, że musi się podpierać laską.
Oj, kochana, to wszystko to nic. Mój stary jest tak piekielnie zazdrosny. Wczoraj powiedział mi, że jakbym go zdradziła, to mnie zabije.
Biedaczko, to ty już od dziesięciu lat nie żyjesz.
Jak to? Ja go przecież nie zdradziłam.